Odzyskaj siłę i energię w czterech prostych krokach. Krok pierwszy. Odżyw swój układ nerwowy naturalnymi źródłami magnezu i witamin z grupy B. Czy wiesz, że już nawet garść nasion słonecznika na śniadanie sprawi różnicę? Krok drugi. Zadbaj o równowagę hormonalną poprzez różnorodność na talerzu. Jedz minimum 30 różnych produktów roślinnych tygodniowo i jest to proste, jeżeli liczysz każdy owoc, warzywo, kaszę, strączki, pestki i orzechy. Krok trzeci. Ustabilizuj energię dzięki zbilansowanym posiłkom. Skoki energetyczne można zminimalizować, komponując posiłki z kompleksowych węglowodanów, roślinnego białka i zdrowych tłuszczów. Godzina posiłków też ma znaczenie. I krok czwarty. Oddaj odpowiedzialność w ręce specjalisty. Jako psychodietetyk z 10-letnim doświadczeniem pomagam osobom takim jak Ty. I teraz Twoja kolej na zmianę bez stresu. Dołącz do 21-dniowego wiosennego wyzwania i pod moim okiem naucz się, jak odzyskiwać energię do życia w prosty i przyjemny sposób. Szybka interwencja, długotrwałe efekty.